W internecie sporo jest materiału poświęconego temu, co należy ze sobą brać na mikrowyprawy. Zazwyczaj opowiadają o tym mistrzowie bushcraftu, survivalu, sztuki przetrwania. Mówią, że należy brać karimaty, śpiwory, scyzoryki, zwitki kory brzozowej, krzesiwa i inne takie gadżety. Oczywiście mają rację, to wszystko jest potrzebne, wręcz niezbędne, bo trudno sobie wyobrazić nocleg w komfortowych warunkach bez śpiwora i karimaty w lesie, chociaż znam takich, co potrafią sobie tak zorganizować taki nocleg, aby był komfortowy bez śpiwora właśnie. Zostawmy to. Nie o to mi w tym momencie chodzi. Oczywiście, kiedy trzeba, zabieram ze sobą wszystkie te przedmioty, sprzęty, żeby w komfortowych warunkach właśnie spędzać czas na mikrowyprawie, ale nie to jest najważniejsze. Przynajmniej nie dzisiaj to właśnie będzie najważniejsze. O co mi chodzi? Chodzi mi o książkę. Książka jest często najważniejszym sprzętem na mikrowyprawie. Co więcej, nawet sprzętem, który poprzedza wyruszenie na mikrowyprawę, który inspiruje do wyruszenia na mikrowyprawę. Zapytacie, o jakie książki mi chodzi? Mylicie się, jeśli pomyślicie, że chodzi mi o jakieś przewodniki survivalowe czy poradniki bushcraftowe. Nic z tych rzeczy. Mam na myśli w tym momencie jedną konkretną książkę. A oto i ona. Dariusz Dolatowski, Kartuzy. Zarys dziejów gminy od czasów najdawniejszych do 1939 roku. Ta książka i jej podobne to nie są pozycje z list bestsellerów. Nie znajdziemy ich najprawdopodobniej w Empiku. Trzeba ich poszukać inaczej. W ofertach małych, lokalnych wydawnictw. Być może w lokalnych bibliotekach, na półkach z regionaliami. To jest skarbnica wiedzy dla miłośników mikrowypraw. To jest przewodnik dla kogoś, kto nie bardzo chce korzystać z ogólnodostępnych, popularnych przewodników. Co tu mamy? Mamy tutaj spis miejscowości. W promieniu 10 km od Kartuz, a jak wiecie, pewnie mieszkam w Kartuzach, znajduje się kilkanaście miejscowości. Każda z nich jest tutaj opisana, począwszy od pierwszych śladów bytności człowieka na tym terenie, skończywszy na 39 roku. I dowiaduję się z niej o różnych rzeczach. Na przykład, że w 1200 którymś tam roku w danej wsi było 5 gospodarzy i jeden młyn i musieli oddawać Władzy świeckiej bądź kościelnej tyle i tyle dóbr. Niby nic nieznaczące, nudne, historyczne informacje, ależ skąd? To nie jest prawda. Jeżeli pójdziemy tam na miejsce i poczytamy sobie o tym, jak dane miejsce wyglądało przed 200, 300 czy 500 lat, spróbujemy się przenieść w zupełnie inne czasy i to będzie nasza mikrowyprawa. Mikrowyprawa w przestrzeni, ale i w czasie. Z Kartuz do Staniszewa idzie się jakieś 3-4 godziny przez takie miejscowości jak Prokowo, Leśniczówkę, Sianowo Leśne, potem przez same Sianowo, Sanktuarium Matki Boskiej Kaszubskiej, aż dochodzi się do Staniszewa. Przechodzi się przez wieś i wchodzi się na górę. Teraz jestem właśnie na tej górze, trochę tu wieje. Nie jest to jakaś stroma góra, spektakularna. Jest to po prostu wzniesienie, na stoku którego zmieści się wieś, stoją domy, domy Staniszewa. I tutaj, na tej górze właśnie, jak wieść gminna niesie, odbywały się sabaty czarownic. I od tego w zasadzie powinienem zacząć tę historię, a więc od złej famy, która związana była ze Staniszewem. Otóż uważano tą wieś, Staniszewo właśnie, za wieś czarownic. I kiedy Kaszuba przejeżdżał przez Staniszewo, to lękał się mocno, a najchętniej w ogóle omijał tą wieś, że przynajmniej odpadnie mu koło, jak O ile nie stanie się coś gorszego, odpadnie koło od wozu oczywiście. Nie brano dziewcząt za żony ze Staniszewa. Funkcjonowało nawet powiedzenie, że ze Staniszewa białki się nie bierze, dlatego że najprawdopodobniej jest czarownicą. Za Staniszewem, na tej górze, na której teraz się znajduję, jak powiedziałem, odbywały się sabaty czarownic. Otóż tutaj czarownice ucztowały, spółkowały i strach pomyśleć, co jeszcze robiły z diabłami, na czele których, jak pisze Jerzy Samp w jednym ze swoich opracowań, na czele których to diabłów stał niejaki Smętek. Tutaj w leśnym zagajniku, który znajduje się za Staniszewem, na tej górze, która najprawdopodobniej była miejscem sabatów czarownic, gdyż innego wzniesienia w okolicy nie ma. Więc tutaj przygotowuję miejsce na to, żeby opowiedzieć tragiczną historię Katarzyny Mrówczyny. Katarzyna Mrówczyna pojawiała się w jednym czy drugim gospodarstwie i prosiła o jałmużnę, gdyż była żebraczką po prostu. I kiedy odmawiano jej pomocy, następnego dnia bądź w krótkim czasie zaniemogły krowy i to miał być koronny dowód na to, że w zemście za to, że nie otrzymała jałmużny, kobieta ta rzekomo miała rzucić urok, czar, zły czar na krowę. To były wystarczające dowody. Przeciwko kobiecie zeznawało 5 świadków. Inni mówili, że przypominali sobie, że w innych procesach o czary w okolicznych wsiach inne czarownice przed kilku laty wymieniały właśnie Katarzynę Mrówczynę jako również czarownicę. Tak przygotowany materiał dowodowy przedstawiono samej oskarżonej. Katarzyna Mrówczyna kilkukrotnie zaprzeczała i w końcu powiedziała coś, co zanotowano. Do dzisiaj zachowały się jej słowa. Powiedziała: Ja niewinnam. Chcecie mnie pławić, i to możecie. Czyńcie ze mną, co chcecie. Drugiego dnia rozpoczęło się tak zwane śledztwo. Tak naprawdę nie wiadomo, co uczyniono w śledztwie Katarzynie Mrówczynie, gdyż w dokumentach dotyczących tego właśnie procesu nie zachowały się te informacje. Natomiast nie ulega wątpliwości, co w podobnych przypadkach czyniono innym kobietom posądzanym o czary. Można więc założyć, że Katarzynę Mrówczynę podobny los spotkał. Kobiety te poddawano próbie, która była zwana na przykład hiszpańskie buty. Obręcze, żelazne obręcze nakładane na stopy, dociskane śrubami. W miarę dociskania śrubami w stopy wbijały się kolce. To była jedna z metod dochodzenia do prawdy. Zakładano to kobiecie i zadawano jej pytania i mówiono, żeby się przyznała. Inne sposoby, może mniej wysublimowane, ale też wiemy o tym, że w sąsiednich wsiach stosowane to na przykład łamanie kołem, łamanie poszczególnych kości oczywiście. Jeszcze inne to zwykłe, w cudzysłowie, przypalanie żywcem ciała. Prawdopodobnie żebraczka, samotna kobieta Katarzyna Mrówczyna w dniach poprzedzających 1 sierpnia 1695 roku tu w Staniszewie była poddawana tego typu zabiegom. W ciągu następnych dni, podczas których nie ma co do tego w zasadzie żadnych wątpliwości, Katarzyna Mrówczyna była poddawana straszliwym torturom. Kobieta ta przyznała się do winy, mówiąc, że inne czarownice zadały jej diabła. I w toku dalszych wyjaśnień, jakbyśmy dzisiaj powiedzieli, Katarzyna Mrówczyna opowiada takież oto historię, że ma w sobie dwóch diabłów. Jeden znajduje się w grzebieniu, drugi pod pachą. Te diabły mają swoje imiona. Jest to Michał i Marcin.
To nie wszystko. Katarzyna Mrówczyna przyznała, że współżyła jak żona z mężem, z diabłem Marcinem, że ochrzcił on ją w Niepoczołowicach, w rzece lub w jeziorze. A oprócz tego, że uczestniczyła w sabacie na górze koło miejscowości Linia i uczestniczyło tam również 15 innych czarownic. Wymieniła imiona: Jagna Kleszka z Głusina, Truda Okrojka z Linii i uczestniczyli tam również mężczyźni, czarownicy. To według Katarzyny Mrówczyny Jurek z Bukowiny i parobek Kuba Czypa. I na skutek prawdopodobnie zabiegów jakichś, którym zostaje poddana, a z pewnością nie były to zabiegi przyjemne, czyli po prostu były to tortury, te diabły opuszczają ciało i towarzystwo Katarzyny Mrówczyny, jednak nie zmienia to faktu, że zostaje ona skazana na stos. Ponieważ na wszystkie prawne media i z doskonałych dobrowolnych egzaminów, jako w ostrych interrogat, jako tedy ta złoczyńca Katarzyna Mrowczyna przed szlachetnym sądem kryminalnym, optycznie na uwolnionych nogach wolna, nieobciążona, niezwiązana, stojąca dobrowolnie i publicznie, sama się przyznała, przyznawa i potwierdza, iż przez swoje diabelskie sprawy i umiejętności, jako z jego natchnienia te dopiero przeczytane złości i zbrodnie spełniła, jako się zaprzała najwyższego boskiego imienia, z tymi duchami się związawszy, konwersowała, przez co przeciwko Bogu Stwórcy swemu i przeciwko przykazaniu Jego, jako i przeciwko miłości bliźniego swego sobie postępowała, przez co grubo i ciężko zgrzeszyła i Boga obraziła. Za czym podług prawa pokazało się, iż przez takie złe sprawy swój żywot i życie doszyć używała. Jednak w tym przeciwko niej prawo zeznawa i wydaje na nią sentencję, iż ta złoczyńca dla takich swoich spełnianych często zbrodni drugim takowym złoczyńcom albo czarownicom na wstręt i przykład lej się na ostrą zasłużoną karę i karanie ma być z tego życia do śmierci z ogniem tracona i zgładzona i na popiół spalona, jako w ziemi pruski prawo i zwyczaj jest, a to według prawa. Actum ut supra.